Stare Miasto, część miasta i osiedle administracyjne Szczecina, będące jednostką pomocniczą miasta, położone nad Odrą. Po wojnie Starego Miasta nie odrestaurowano, m.in. dlatego, że prezydent Piotr Zaremba był przeciwnikiem odbudowy Starówki i wielu zabytków, w tym Teatru Miejskiego, a postanowiono w latach 50. XX wiek zbudować osiedle bloków mieszkalnych podobnych w swej konstrukcji do Wielkiej Płyty. Jest to zazwyczaj zuniformizowana, luźna zabudowa mieszkalna, zwieńczona skośnymi dachami. Najbardziej wartościowe zabytki na Starym Mieście to Katedra Świętego Jakuba, Zamek Książąt Pomorskich, Stary Ratusz, Baszta Siedmiu Płaszczy, czy Kamienica Loidzów. Trwa też proces ponownej zabudowy Podzamcza, rejon Dolnego Starego Miasta u podnóża zamku, przy Odrze, na ogół w nowoczesnym stylu, bez odtwarzania historycznego wyglądu kamienic. Część przedwojennego wyglądu odzyskał jednak rynek sienny. Rewelacyjnie zlokalizowane dwupokojowe mieszkanie. Z okien widok na Stary Ratusz, malownicze kamienice i wąskie pełne uroku uliczki. Mieszkanie rozkładowe o powierzchni 60 m2 w dobrym standardzie wykończenia. Mieszkanie w pełni umeblowane i wyposażone. Pokój z kuchnią około 35 m2 i sypialnia około 15 m2. Na podłogach panele, na ścianach gładź. Kuchnia w zabudowie ze sprzętem AGD, kuchenka, lodówka, zmywarka, zamrażarka. Łazienka o powierzchni około 4 m2 z kabiną natryskową i toaletą, na wyposażeniu pralka. Dodatkowym atutem jest pomieszczenie gospodarcze. Koszt wynajmu to 1500 zł plus 200 zł do wspólnoty plus ogrzewanie i ciepła woda, około 200 zł miesięcznie. Idealne mieszkanie dla ludzi ceniących klimat Starego Miasta. Zapraszam serdecznie.